Cześć, witajcie na kanale YouTube Maciej podróżuje i smakuje. Oczywiście w trasie przemierzamy, szukamy miejsc, e, restauracji z trzydziestego sezonu Kuchennych Rewolucji Magdy Gessler. E, co prawda może po mieście nie widać, ale e, Wyborowa, troszkę widać Polmos za mną, kawałek budynku Polmosu z byłej z Polmosu Zielona Góra. No a jesteśmy w Zielonej Górze. Jak już jesteśmy w Zielonej Górze, to oczywiście do tego miasta pod koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku zawitała po raz kolejny Magda Gessler, żeby przeprowadzić kuchenne rewolucje. Trzecie kuchenne rewolucje w Zielonej Górze, pierwsza Namaste India dziesięć lat temu, ponad dziesięć lat temu i długo, długo nie było nikogo. W dwudziestym dziewiątym sezonie Magda Gessler znowu spada do Zielonej Góry, przeprowadza rewolucję w bistro Zielono i już. Bistro, które w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przechodzi kuchenne rewolucję, no i już tego bistro nie ma. Ale do rzeczy. Styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego Magda Gessler wpada do Zielonej Góry i w tej Zielonej Górze właśnie tutaj za mną już widzicie, przeprowadza rewolucję w włoskiej pizzerii. Nowa nazwa Trattoria La Pis, <laughs> nowa nazwa La Piccola Strada. Przepraszam za moje pomyłki, La Piccola Strada, z racji tego, że jak widzicie, to jest taka malutka uliczka, czyli po włosku mówiąc malutka uliczka, La Piccola Strada, i tutaj właśnie Madzia Gessler szykuje nowe miejsce. Kuchnia włoska, temat znany, bo jestem szczerze mówiąc bardzo ciekaw, bo podobno smaki są tutaj naprawdę bardzo, bardzo fajne. Czy ja te smaki znajdę, czy znajdę tutaj małe Włochy. Brakuje mi takich skuterów na ulicy, ale La Piccola Strada wygląda ciekawie. Molto bene, molto bene. Zobaczymy. Wchodzimy do La Piccola Strada. W tym momencie mamy dwudziesty ósmy dzisiaj, dwudziesty ósmy luty. Przepraszam, że tak się kręcę, ale nie chcę ludzi nagrywać. Tak, dwudziesty ósmy luty dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli miesiąc po tym, jak Magda Gessler szalała w tym miejscu, wchodzimy do Zielonej Góry. Chodźcie i zapraszam Was na odcinek z La Piccola Strada Trattoria w Zielonej Górze. Sprawdzamy, idziemy.
La Piccola Strada, menu Magdy Gessler, mamy carpaccio, mamy carpaccio z pomidora, zupa krem ziemniaczano-porowa, dwa rodzaje pizzy i sałatka. Bardzo ładny wystrój restauracji, naprawdę powiem szczerze, że wystrój jest genialny, bardzo mi się podoba. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Jesteśmy dosłownie trzy minuty po otwarciu tej trattorii, ale wystrój jest przecudowny, bardzo ładnie. Brawo, brawo. O, tak sobie nie chciałem tam pani nagrywać, która jest za barem, ale bardzo ładnie. Przystaweczka wjechała, dostaliśmy już oliwki. Śmiało, śmiało, testują już tu moi testerzy, których zawsze zabieram, więc ciekaw jestem.
Kartoflową pani Magdy. A ja później będę chciał się napić espresso. Ja odpływam do kartofla, później espresso.
I dotarły do nas już dwie pierwsze pozycje z menu Magdy Gessler. Mamy tutaj zupę, dokładnie przeczytam, zupa krem ziemniaczano-porowa z dodatkiem ostrej gorgonzoli. Tutaj mamy tą bardzo gorącą zupę w kamionce. No i zamówiliśmy też carpaccio wołowe. O carpaccio wołowym za chwilę Wam opowiem, ale próbujemy zupki. Naprawdę jest gorąca i to jest duży plus, bo jeszcze mamy luty, więc jest na dworze chłodnawo, dopiero się wiosna zaczyna, ale mocno gorąca, mocno wyrazista. Mm. I tutaj czuć tą gorgonzolę faktycznie. Wyrazisto serowo-porowa zupa. Bardzo rozgrzewająca, bardzo sycząca. Mm. Jest dobrze. Naprawdę jest dobrze. Fajnie. Rzeczą Magdy Gessler mamy tutaj carpaccio wołowe, a dokładnie carpaccio wołowe marynowane bazyliowym pesto, podawane na rukoli z sosem vinaigrette i parmezanem. Więc yy, carpaccio wołowe ja bardzo rzadko zamawiam gdzieś w restauracjach i w trattoriach, ale tutaj się bardzo chętnie skuszę na to, żeby sprawdzić smak tej wołowiny. Z tego, co Magda zapewniała, wołowina naprawdę jest bardzo dobra, ale chcę Wam powiedzieć, jak już jesteśmy przy okazji carpaccio, bo to jest taka nowa rzecz. Carpaccio tak naprawdę zostało wymyślone w dwudziestym wieku, dopiero w drugiej połowie dwudziestego wieku, a carpaccio wołowe wymyślił Giuseppe Cipriani, Włoch, który, młody chłopak, który miał włoską restaurację i to właśnie on jest pomysłodawcą carpaccio takiego typowo wołowego, z racji tego, że W jego restauracji żywiła się hrabina, hrabina Amelia i jej kiedyś lekarz zalecił jedzenie surowego mięsa i ona poprosiła właśnie o podanie surowego mięsa. Młody Włoch bardzo długo zastanawiał się, jak, jak podać to surowe mięso i właśnie wpadł na pomysł tego, tego cienkiego skrawania wołowiny na tej zasadzie. Wiadomo, to było potem trochę jeszcze modyfikowane, ale, ale tak mniej więcej to danie powstało. Młody Giuseppe stworzył dla hrabiny właśnie ten talerz, mniej więcej przypominający ten dzisiejszy talerz z carpaccio. Z racji tego, że też był fanem obrazów Vittore Carpaccio i skojarzył mu się właśnie z obrazem, który jest wystawiany w Pałacu Dożów, więc postanowił na cześć stworzenia tego nowego dania i na cześć mistrza, którego bardzo lubił obrazy, nazwać właśnie Carpaccio od Vittore Carpaccio. I mu się to skojarzyło dokładnie z obrazem właśnie z tegoż Pałacu Dożów, a dokładnie mówimy tutaj o obrazie Disputa di Santo Stefano. Ja wam ten obraz tutaj oczywiście pokażę za chwilę, z racji tego, że jest cały przepełniony czerwienią, najbardziej przypominał właśnie troszkę tą pokrojoną wołowinę. I to jest cała historia, jeżeli chodzi o Carpaccio i Vittore Carpaccio, włoskiego malarza, który dostał też swoje danie od młodego Włocha. Dobra oliwa. Jedziemy. Madziu, Madziu, pokaż co masz. Troszeczkę rozłożyłem carpaccio, bo w międzyczasie, gdy degustowałem carpaccio i pierwszymi smykami się zachwycałem, pani doniosła właśnie pizzę, ale powiem wam szczerze, mistrzostwo. Naprawdę rozwala na łopatki i jak będzie tak dalej, jakość wołowiny. Carpaccio jest tak cieniutko skrojone, widać po prostu jest z taką pasją robione, ten parmezan, który się tutaj znajduje, ta rukola i oliwa dopełniła tego, to jest coś wspaniałego. Jak już pokażę wam, zamówiliśmy tę zwykłą pizzę margaritę, za chwilę będziemy ją jeść. Beata, Beata Śniechowska na warsztatach uczyła mnie, że liście bazylii powinny być zawsze na daniu kładzione w ten sposób. A wiecie dlaczego? Beata Śniechowska tłumaczy to zawsze w ten sposób, że ta sztuka kładzenia liści, ona może trochę gorzej wizualnie wygląda, ale wtedy się czujemy, jakbyśmy leżeli pod drzewem i przypomina nam to najrozkośniejsze chwile odpoczynku i to przypomina, jakbyśmy widzieli liście z góry leżąc pod drzewem i to podobno wzmacnia też apetyt. A tu mamy pizzę Magdy Gessler, o której za chwilę wam opowiem, z żółtą papryką, z ziemniakami, to możesz zabrać już. I za chwilę o tej pizzy oczywiście więcej wam opowiem.
Wjeżdża żółta pizza Magdy Gessler. Przeczytam. Sos pieczonej żółtej papryki, pieczonych żółtych pomidorów, mozzarella, pieczone ziemniaki, smażone pieczarki z cebulą i cebula dymka. Mamy przed początek w tym momencie przedwiośnie i trochę nam brakuje tego słońca, a ta e, pizza przypomina takie słońce Toskanii, daje taką radość. E, tutaj dostaliśmy od pani jeszcze parmezan, który mamy sobie dosmaczyć tą e, żółtą pizzę, więc e, nie żałujmy parmezanu, sypmy nią. Ta pizza na pewno nie da się jej podnieść, bo te ziemniaki są dość spore, widzę, i będzie problem z takim podniesieniem, żeby pizza stała. Pewno tego nie zrobię. Przepraszam, że pizzę jem widelcem dla wszystkich, którzy zaraz mnie zhejtują. Mhm. Ta ilość dodatków na tej pizzy powoduje, że... Mm. Wow. Mm. Mm. O pani, co tu się dzieje? Grande finale powstało z pizzy żółtej Magdy Gessler, ale to jest po prostu obłędne. No to brawo. W końcu znowuż jem z uśmiechem i wracam do takich smaków, gdzie mm, ziemniak z ogniska. Musicie tu być, próbujcie. To jest coś niesamowitego. No tak, jeszcze trzeba postscriptum <laughs> dograć, bo Margarita wjechała, nie powiedziałem co z Margaritą, prawda? Ops. Mhm. Włochy pełną gębą. Dobra. I La Piccola Strada przechodzi do restauracji sprawdzonych. Molto gusto, powiem wam szczerze, co za smaki Włoch. Ja tutaj odkryłem, co ta La Piccola Strada niesie za sobą, to jest niesamowicie. Jak już widzicie po moim filmiku, jadą samochody. Jak już widzicie po moim filmiku, że ja się uśmiecham, nagrywając, to znaczy, że jest dobrze. Jeżeli wychodzę z miejsca, z restauracji, z bistro, a w tym przypadku z trattorii, z takim uśmiechem, no to powiem wam szczerze, tylko do Zielonej Góry wpadać, tylko do Zielonej Góry zaglądać i tylko takie miejsca odwiedzać. No naprawdę, smaki są obłędne. Madzia tutaj zrobiła świetną kuchnię włoską, mają widać dobrego kucharza, działają na produktach świeżych, na produktach sezonowych, robią to z miłością, z pasją.
Widać naprawdę, że ktoś pozytywnie bawi się tą trattorią, ale bawi się w ten sposób, że w najlepszy sposób przygotowuje dania i podaje je gościom na talerze. Esencja Włoch, esencja smaku, esencja pasji i miłości do tego, co się robi, jest na tej malutkiej ulicy Wandy czterdzieści trzy w Zielonej Górze. Czy więcej trzeba coś zapowiadać? Nie. Czy trzeba coś więcej opowiadać? Nie. Czy trzeba Was do tego miejsca zapraszać? Trzeba koniecznie. Zaglądajcie La Piccola Strada. Powiem szczerze, trattoria po kuchennych rewolucjach to jest miejsce, które ja pokochałem. Pokochałem i wiem, że na pewno często w tym miejscu będę. Dzięki Bogu nie mam tak daleko, godzinę pięćdziesiąt od mojego miejsca zamieszkania, od miejsca zamieszkania moich rodziców niecałe pięćdziesiąt minut, a też często u nich bywam, więc Zielona Góra, miasto, w którym studiowałem, w końcu ma smaki, które odczarują i ja chętnie do tej Zielonej Góry wjadę. Wow, no tutaj chyba Falubaz Zielona Góra rządzi, bo po prostu jadą na całego tymi samochodami, więc wszystkiego dobrego. La Piccola Strada czeka na Was. Zaglądajcie do tego miejsca, bo naprawdę jest warto. Wszystkiego dobrego. Ja jadę dalej szukać miejsc po kuchennych rewolucjach. Magda Gessler, dziękuję za trattorię La Piccola Strada. Naprawdę. Malutka uliczka, Zielona Góra, a smaki jakbym był we Włoszech. Toskania, Neapol, nieważne. Ważne, że naprawdę jest molto gusto. Polecam ja i mój kanał. Wszystkiego dobrego. Małe postscriptum. Mógłbym powiedzieć słynne słowa, po maturze chodziliśmy. Yy, tak ja yy, tutaj w tej bibliotece Norwida spędziłem pięć swoich lat studiując w Zielonej Górze. Yy, Biblioteka Pedagogiczna Norwida, jedna z yy, największym zbiorem yy, woluminów pedagogicznych, więc mogę powiedzieć, po Norwidzie chodziliśmy, no wtedy jeszcze nie chodziliśmy, ale chodzilibyśmy pewno na y, pizzę i na inne smaki do La Piccola Strada. No skoro już Norwid oczywiście, no to po Norwidzie, przed Norwidem obowiązkowo trzeba skręcić w ulicę Wandy, żeby dostać się do La Piccola Strada. Jestem tutaj drugi raz. Druga moja wizyta przed jeszcze emisją odcinka. Już wiemy, że emisja odcinka będzie za dwa tygodnie, ale zaczął się sezon szparagowy, więc wracając ze sprawdzenia Gorzowa Wielkopolskiego, ja zajeżdżam do La Piccola Strada, idę w tym momencie na szparagi. La Piccola Strada już jest tutaj za mną, przede mną, więc nic, tylko wejść i próbujemy karty szparagowej. Chodźcie ze mną, zapraszam. Po Norwidzie, przed Norwidem, będąc w Zielonej Górze, La Piccola Strada, ja wchodzę na szparagi, zapraszam. Idziecie ze mną na szparagi? Chodźcie.
Ta druga, więc zaczął się sezon na szparagi. Przyjechaliśmy specjalnie właśnie na kanapkę szparagową. Wizyta druga, zaczynamy od bruschetty z guacamole i z szparagami, skórka cytryny, parmezan, mięta. Ja już próbowałem guacamole. Trochę dla mnie taka, powiem szczerze, nowość. Ale jest naprawdę dobre. Patrzcie jaka. Bellissima. No i sezon szparagowy oczywiście też sprawdzony w La Piccola Strada. Mamma mia, mamma mia, molto gusto. Jestem oczarowany dalej tymi smakami, jestem oczarowany tym, co tutaj się dzieje w tej trattorii La Piccola Strada. Jest naprawdę smak, a patrzcie, w tym momencie właśnie znalazłem La Piccola Strada tutaj na narożniku, a jak podniosę do góry, oczywiście mnie prawie samochód przejedzie, to jest też Polska. Więc jest i La Piccola Strada i kawałek mamy Polski. O, z ziemi polskiej do włoskiej, czy włoskiej do Polski możemy też udawać się. Zapraszam oczywiście, polecajka moja, La Piccola Strada. Zaglądajcie do Zielonej Góry i będąc w Polsce mamy Włochy. Czy nie piękne połączenie, czy nie piękny plakat? Coś naprawdę niesamowitego. Bardzo mi się to spodobało. Kto to wymyślił, żeby zostawić tą Polskę, to powiem szczerze, cudowna sprawa. Zapraszam, dziękuję. Wpadajcie, komentarze zostawiajcie, łapki w górę, a ja jadę dalej kosztować innych smaków po kuchennych rewolucjach. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, Maciej.